Dobra, jestem.
Mhm.
Mogliby to startować. Cholera, jasna.
Witam.
No tej. No, przed sobą masz tyle czysto. No i pięknie.
Ja lepszego nie dam rady zrobić już. No to są strasznie małe różnice. To jest dosłownie to szybciej wciśnie pedał gazu. Na danym zakręcie, na tym, chyba na T4.
Na 36,2 paliwa.
36,2 ustawiasz?
Mhm.
Okej. Ja 36,5. Ustawię. Tak. 2, 3, raz, 2, 3. Bądź tutaj. Dobra, no co?
O, wiem jak Devon jedzie. Czekaj, bo ustawiam właśnie. A medy hardy, hardy.
Szpieg.
Dobra.
Medy hardy, hardy.
Okej.
Ustawił. Chyba na dziewiątym chcę zjeżdżać w ogóle. Nie wiem, tak ustawił.
O fuck? Trochę zawsze. Chociaż no jak hardy? To może, nie wiem. Komin by musiał się wypełnić.
Znaczy podcinka bardzo dużo tu daje, więc raczej w to idzie.
No.
O, ma śmiesznie wingi.
Ten krótki tor.
Na tym wyścigu jak to no testowali.
Jakie ty masz wingi?
Co?
27,13.
A, on ma 25, 18.
Dobra, good luck, have fun.
No good luck. Dobra, niech to jadą.
Money chase, dużo tego, suko, lubię pchać to w obieg. Nie wiem, gdzie widzę granice, ale kiedyś wam to powiem. Dzisiaj wypijam z ziomem, ale w końcu nie na ławce. Zamawiamy drogi stek, każdy wokół czuje klasę. Ja jestem level wyżej, to jak 6 i 7 dziwki, bo mam dodatkowe.
Nieźle, co?
All right, let's focus now for the rest of the race.
A już się chyba porozwalali, tak?
Nie, po prostu zyskałem 3 pozycje.
Co?
No to powiedziałem nieźle, co?
Demon w szoku. On już jest zmadowany, on zaraz się rozjebie, mówię ci 100%. Zaraz będzie spin. Devon bez tempa, what the shit.
To już chyba nie ma. Kurde.
Nie, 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 nie ma.
Ale to jest napinka, człowieku. Jeden body yellow, nie?
Napinka.
Który jesteś, komin?
14. Pierwszy warning.
Ja o dziwo jeszcze nie mam.
Devon jaki napięty jedzie. <laughs> Kurwa.
<laughs> No to zawsze tam, kurwa.
Ale takiego to jeszcze go nie widziałem.
Oj, ten kusze to tam troszeczkę zestresowany chyba jest. <laughs>
Rzucam.
Tyres are degrading fast.
Oho!
We can change strategy if you want.
Rozjebane skrzydło chyba Randio.
Check your MFD for details.
No i pozdro. Oj, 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 pierwszy warning.
Devon fajnie blokuje, podoba mi się.
Kurczę, no z dupy dostałem dwa warningi naraz.
No to czas na zjazd do pitu zaraz jakoś. Ja będę 10, 11 też zjeżdżał, jak coś.
Ja już na tym okrążeniu zjeżdżam.
Okej. Oni teraz zjeżdżają. No, ciekawe. Teraz nie zjeżdżam. Ty, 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 ty. No, 10 sekund w boksie nie ma.
Wow.
Wow.
Jeszcze masz drugą szansę.
<laughs> Bez kitu.
Okay, go, go, go.
Pocieszenie.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
Dobra, bo oni teraz podcinka będą mieli chyba, nie? Ten Devo i tak dalej.
We're happy with that one. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Bo nie? To też tak? Z jego obrony wyjechał normalnie. Kurczak ma zoną DRS-a. Będzie ciągnął Devona. Dobra, muszę szybko Gabrona jakoś kurwa DRS-a złapać.
Tu ta flaga.
Kurczak się wyjebał gdzieś.
Devon. Devon!
Devon?
Mhm.
Myślałem, że kurczak się wyjebał.
Odciszyłem streama Devona i usłyszałem tylko tak. Ja pierdolę, jaki patałach.
<laughs> Nie dogonię Gabrona. Gabron ma dobre tempo na tych hardach. Lepsze niż na medach. O.
Elvin strasznie dużo stracił. 7 sekund za mną ma. A był tuż za mną.
Bo on przed chwilą zjechał, wiesz? Znaczy okrążenie wcześniej.
Ale był tuż... Ale przed pit-stopami był tuż za mną.
The car behind is dropping back by about 3/10 a lap. Well done.
Który jesteś?
15 teraz.
Okej.
Dziwne, że safety cara nie ma. Dobra, jeszcze jedno okrążenie i zjeżdżam.
No szybko. Dojedziesz? Tak bez problemu?
Na chillku, na chillku.
We're approaching the pit window.
No i tam było niebezpiecznie.
Może.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. That was a fantastic stop.
Dobra, 3 sekundy kary.
Faster than we were expecting.
Nie wiem kiedy. Teraz zauważyłem.
That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go. Keep managing your tyres. Manage your tyres.
Ale mu liznął dyfuzor. Kurwa.
Liznąłem mu dyfuzor, no.
Kurde. No, na wyjściu.
Tyre condition still looking good.
Nikt tam kary przede mną nie ma.
Nie.
<laughs> Kurwa.
O, Floyd ma karę w ogóle. I Devon.
No dobra, oni to tam gdzieś jadą z tyłu. To...
Devon 14 jedzie.
Edwin 10 sekund.
A ty komik, który jesteś?
11.
Kurwa.
Raczej bez szans na punkty, chyba że ktoś jeszcze będzie zjeżdżał.
Ty byłeś w picie już?
Tak, ja już mam pełną stopa.
O, lala. A tam ma karę.
Adamo?
Mhm.
Na którą on jedzie?
Drugi.
No 3 sekundy pewnie, co?
Tak. No ale on chyba jeszcze będzie zjeżdżał. Ja no wątpię, że na jeden pojedzie, <laughs> kurwa.
To będzie miał straszny drop tempa.
No. Cover Mike jakiś Demon Time odpalił człowieku. Chyba, że ja jakiś skręt zwaliłem, ale nie wiem.
Nie wiem. Ma karę, to będzie, wiesz, dodupcać.
No. <laughs> No trudno.
Green flag.
To jest podrożną tą flagę.
Nie wiem.
Dobra, byleby nie wyłapać kary i będzie masno.
Jakiś Adrian się wycofał.
No, wyspinała przed chwilą przede mną. <laughs> Chyba psycha klękła. Jest taka możliwość, że Adama jebnie opona. Jest.
Chory, to jest chory pojeb, nie?
<laughs> No.
Adama. Kurwa, na jednego <laughs> pika jedzie. On jest pojebany.
Ja go doganiam już. Nie tak dużo, ale.
And gap to the car in front, 1.9 seconds.
Ale szkoda, że tego Chloego się nie zbliża. Byłaby szansa na punkt. O, i spin.
Ojej.
No trudno. No trudno.
Okay, good work. Great pass.
Ja pierdolę, ale debiut.
Jaki debiut.
No, dobra no. Wejście do sezonu. <laughs>
Ja pierdolę, ważne, że przed kikiem.
Bez kitu. No, gdyby nie ta trójka z przodu, to wiadomo co.